Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego warto wybierać produkty niskokaloryczne i unikać tych o wysokim indeksie glikemicznym. Wybory żywieniowe mają ogromny wpływ na naszą wagę, energię i ogólne zdrowie, dlatego warto zrozumieć, jak różne produkty wpływają na organizm. Czym jest indeks glikemiczny? Indeks glikemiczny to wskaźnik, który mierzy, jak szybko dany produkt podnosi poziom cukru we krwi. Produkty o wysokim indeksie glikemicznym, takie jak biały chleb, słodycze czy napoje gazowane, powodują gwałtowny wzrost poziomu glukozy. Efektem tego jest szybki przypływ energii, ale niestety równie szybki jej spadek. To prowadzi do uczucia zmęczenia i głodu, co często skutkuje podjadaniem. Dlaczego warto unikać produktów o wysokim indeksie glikemicznym? Spożywanie produktów o wysokim IG regularnie może prowadzić do nadwagi i problemów zdrowotnych, takich jak insulinooporność czy cukrzyca. Skoki cukru we krwi sprawiają, że organizm produkuje więcej insuliny, co sprzyja odkładaniu się tłuszczu, szczególnie w okolicach brzucha. Jakie produkty wybierać? Zamiast produktów o wysokim indeksie glikemicznym, wybieraj te, które mają niski lub średni indeksie glikemicznym, np. warzywa, owoce o niskim indeksie glikemicznym, jak jagody czy jabłka, pełnoziarniste produkty, orzechy i nasiona. Produkty te stopniowo uwalniają energię, co pozwala na dłuższe uczucie sytości i stabilny poziom cukru we krwi. Korzyści z produktów niskokalorycznych. Produkty niskokaloryczne, takie jak warzywa, owoce i chude źródła białka, pomagają kontrolować ilość spożywanych kalorii, co jest kluczowe w utrzymaniu zdrowej wagi. Jedzenie takich produktów pozwala cieszyć się sycącymi posiłkami, bez nadmiaru kalorii. Podsumowując, wybieranie produktów niskokalorycznych i o niskim indeksie glikemicznym to klucz do utrzymania stabilnej wagi, lepszej energii i zdrowia na dłuższą metę. Zrezygnuj z produktów o wysokim indeksie glikemicznym, które mogą powodować gwałtowne skoki cukru, i postaw na te, które wspierają stabilny poziom energii. Dzięki za oglądanie. Jeśli ten odcinek był pomocny, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby dowiedzieć się więcej o zdrowym stylu życia.